Co je ważne? Wiycie, gowyndzynie poruch pokolyniōw. Wnuk napoczynoł ôsprŏwka. Ano, co byście widzieli, bylichmy ze kamratami we diskotece, kaj było i wideo, i ruletka, roztōmajte inksze bajery. No, było na isto super. Ôjciec na to: A co ty, synek, wiysz ô życiu? Byłech bez pora dni na jednyj srogij kōnferyncyji. Gryfniste dziołchy ze cołkij Polski, no brać, przebierać, palcyska lizać. Na to starzik: E tam. Mychmy wczoraj byli we kamratami we szynku. Woda i zekt loli sie sztralami, ajsbajny, wuszty, kelnery, wszyjsko furgało, cołki szynk bōł nasz. Na to wszyjsko ôdzywŏ sie zwiekowany staroszek: A co, coś wy to wszyjske do kupy miarkujecie ô życiu? Kebyście wy widzieli, jak jŏ sie wczoraj gryfnie zesroł.